Pikantne fakty z życia elit. Kto z kim, w co i za ile. Wszystko jest na sprzedaż, wszystko ma swoją cenę. Poznajcie moc trzydziestu srebrników.
Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Za trzydzieści Srebrników. Dzisiaj przyjrzymy się grupie zwanej Wolni Ludzie. Mówią o sobie: my, dzieci gwiazd, odkrywamy swój blask, zmieniając siebie i świat. Spróbujemy odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, czy są to ludzie wolni, czy może wolni ludzie.
Teorie spiskowe są z nami od wieków. Wymysły szaleńców czy niewygodna prawda? Czy U F O istnieje? Czy jaszczury przejmą kontrolę nad światem? Wreszcie, czy ten świat jest płaski? Otwórzcie oczy i włączcie myślenie.
Jest z nami dzisiaj pan Artur Ciesielski, który był członkiem Wolnych Ludzi.
A czy nie powinien pan powiedzieć Artur C?
No tak, prze, przepraszam za to niedopatrzenie. Nie gniewa się pan?
Nie, ale żeby potem nie było kwasu.
Jasne, jasne, jasne. Pan tam był. Jak długo to trwało?
Kilka lat.
No jak tam pan trafił?
Znalazłem w internecie ogłoszenie, że pani Tamara González Perea sprzedaje takie kryształowe czaszki, które rozwiązują problemy finansowe, no i kupiłem jedną. O.
Okej, to przerwę panu, bo tutaj naszym widzom należy się wyjaśnienie, kim jest pani Tamara González Perea. Poproszę o materiał. To była ta pani z bębenkiem. Jaki kraj, taka Pocahontas. I co, czaszka pomogła?
Mój dług powiększył się o osiemset pięćdziesiąt złotych, bo tyle kosztowała ta czaszka. Ale pani Tamara powiedziała, że to działa z opóźnieniem i że zabierze mnie na spotkanie z fajnymi, ciekawymi ludźmi.
No i?
No i pojechałem. Od razu trafiłem na tak zwany rytuał przejścia.
O, jak wygląda taki rytuał?
Najpierw wszyscy musieliśmy otworzyć oczy, włączyć myślenie i wyłączyć telewizor.
No tak, jasna sprawa.
Potem wszyscy musieli się dokładnie okopcić.
O, czy o ten rytuał chodziło?
See you tonight.
Dokładnie. A to tak śmierdziało!
Co to był za dym?
No, głównie tam płynęły maseczki jednorazowe, przyłbice, testy antygenowe, globusy i tym podobne. A potem, potem Iwan śpiewał hymn.
No tak. No rozumiem, czy chodziło o ten utwór?
Po co maski, po co dystans, po co tych restrykcji lista? Po co te ograniczenia, gdy się wirus ciągle zmienia?
Tak, dokładnie, dokładnie. Potem y, zaczął się główny wykład.
O, kto, kto prowadził?
Najczęściej pani Edyta Górniak.
Mamy fragment takiego wykładu, poproszę materiał.
Mniej więcej pięćdziesiąt jeden procent na świecie obecnie w skali globalnej jest tak zwanych biorobotów, tak zwanych hybryd, tak zwanych reptylian. Nie każdy, kto wygląda jak człowiek, ma duszę. Ma tylko kombinezon biologiczny i te same potrzeby.
Mm.
pięćdziesiąt jeden procent populacji.
No, a to, co pan puścił, to był jeden procent tych pierdoletów, których musiałem wysłuchiwać.
No to w takim razie kto jest jaszczurem? Bo to, to jest bardzo ciekawe.
Oni powiedzieli, że to jest udowodnione, ale tej wiedzy nie znajdziesz tak o. Jest to wiedza wiarygodna, ale trudna do znalezienia.
Jasna sprawa, rozumiem. Ja zrobiłem mały research i znalazłem coś takiego.
E, jak nam się zwoje poskręcały od tych farmazonów, to wchodził doktor Zięba i witaminą C lewoskrętną nam te zwoje odkręcał.
Czyli taki wasz nadworny zielarz.
Hmm.
Ale słyszałem, że doktor Zięba zadawał wam też bardzo dziwne zadania. Posłuchajmy.
Codziennie tak pomiędzy drugą a trzecią nad ranem zaczyna się chodzić, tylko chodzi się po suficie.
No to prawda, prawda. Budzili nas codziennie w nocy, no i na sufit, na sufit. Ile razy spadłem na łeb?
Po co to było?
Żeby uwierzyć.
W co?
A bo ja wiem? Powiem tak. Powiem tak. Przy Ziębie pan Kleks to był zwykły nudziarz.
O, o jednym z elementów rytuału opowiadała nawet sama pani Edyta. Posłuchajmy.
Ludzie po prostu zrzucają te skorupy, te, te żółwie, biedne skorupy, które każdy ubrał na swoje plecy, żeby przetrwać.
Jak to wyglądało?
Nawet mi pan nie przypominaj. Staliśmy w tych skorupach. Znaczy, to nie były prawdziwe skorupy, tylko takie z gliny, wie pan, no, no, no to Edzia lepiła, o. I stoimy, do każdego podchodziła ta Pereira, tłukła w bęben i coś tam wyła.
Chyba nawet wiem, o co chodziło.
Hmm?
Czy o to?
Wszystko w tobie jest boskie. Zaakceptuj siebie.
Tak?
No akurat nie to, ale dobrze, że pan to puścił. Po tym nagraniu właśnie Glapiński ogłosił, że jest jastrzębiem.
I, i urosły mu szpony, znaczy stopy. <laughs> e, no ale proszę kontynuować. To te, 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 te skorupy pękały w końcu?
Nie. We mnie coś pękło. Wybiegłem jak stałem i jestem tutaj.
Tak, wiemy, że te spotkania przyciągały też bardzo wpływowych ludzi.
Mhm.
Zobacz.
Hej, hej, aha. Hej, hej, aha. Hej, hej, aha. Ja, ja, ja. Hej.
No skoro pan już to puścił, oni twierdzą, że nasz prezydent jest kosmitą.
Myślę, że tu akurat mogą mieć rację. Teraz zobaczysz coś, co nie, nie będzie dla ciebie miłe, to jest, jest to reakcja pani Edyty, zapytanej o właśnie ten rytuał z skorupami żółwi. Trzymaj się.
No i k***a pięknie, no! Och. My staliśmy jak ciule okopceni w glinianych skorupach, a ta beka z nas cisła.
No ale chyba, panie Jarku, nie wszystko było złe, prawda?
Aha, tak, był jeden pozytyw. Na ulotce przeczytałem, zacytuję. W życiu zawsze masz obfitość. Jednak ponieważ przyciągasz to, czym wibrujesz, możesz mieć obfitość pełni albo obfitość braku. E, ja mam w tej chwili obfitość braku.
Logiczne. Już nie! Już nie, bo oto ode mnie dostajesz obiecane trzydzieści srebrników.
O, dziękuję.
Bardzo dziękuję ci za udział w programie.
Szanowni Państwo, idąc za myślą pani Tamary Gonzalez, w Polsce mamy teraz bardzo dużą obfitość braku węgla i prądu i to jest budujące. Do zobaczenia za tydzień.